Co jeśli ci powiem, że wszystko, czego uczono cię o byciu silnym, jest kłamstwem? Że prawdziwa siła nie leży w twardości, a w czymś zupełnie przeciwnym? Oto 5 paradoksów siły, które rozumieją tylko najmądrzejsi ludzie. Słabi budują mury, silni budują mosty. Sprawdź, po której stronie jesteś. Numer 1. Prawdziwa siła leży w wrażliwości, nie w twardości. Otwarcie się na innych i pokazanie swoich słabości wymaga ogromnej odwagi. To buduje zaufanie i prawdziwe więzi. Pancerz jest oznaką strachu, nie siły. Numer 2. Najpotężniejszy w pokoju jest ten, kto pozostaje spokojny, a nie ten, kto krzyczy najgłośniej. Reagowanie agresją to utrata kontroli. Prawdziwą siłą jest panowanie nad własnymi emocjami, gdy wokół panuje chaos. Numer 3. Umiejętność odpuszczania jest oznaką większej siły niż uparte trzymanie się przegranej sprawy. Każdy potrafi walczyć do końca. Tylko najsilniejsi wiedzą, kiedy przestać, by oszczędzić energię na bitwy, które da się wygrać. Numer 4. Szybkie przyznanie się do błędu jest domeną silnych. Słabi szukają wymówek i obwiniają innych. Potrzeba ogromnego ego i pewności siebie, by powiedzieć: myliłem się. Numer 5. Pielęgnowanie urazy to słabość. Prawdziwą siłą jest przebaczenie, bo uwalnia ciebie, a nie twojego wroga. To ty odzyskujesz wolność z więzienia goryczy. Prawdziwa siła to nie pancerz, który nosisz. To mądrość, którą posiadasz. Jeśli rozumiesz tę głębszą definicję siły, zostaw łapkę w górę.